Witam wszystkich na kolejnym odcinku Porad z Fizjoterapii. Dzisiaj pokażę Wam neuromobilizację nerwu pośrodkowego, nerwu kończyny górnej. Był promieniowy, był łokciowy, teraz pośrodkowy. Anatomia nie będzie szczegółowa, ponieważ jeśli ktoś szuka porady, ratunku w kierunku nerwu, nerwu pośrodkowego, jest już zdiagnozowany w jakiejś jednostce chorobowej, w internecie jest bardzo dużo fajnie opisanych artykułów na ten temat, na temat jego budowy i przebiegu, ale musicie tylko pamiętać jedną rzecz, że on zaczyna mi się między y, od C pięć do T H jeden, C to są y, kręgi szyjne, T H to jest pierwszy krąg y, piersiowy. Czemu tyle stru-, spod, spod tylu struktur on wychodzi? Ponieważ y, on się łączy jakby z dwóch korzeni, przyśrodkowego i bocznego, i na wysokości mięśnia piersiowego średniego, mniejszego plus i w okolicy tętnicy pachowej one się zlewają, idą w okolicy bruzdy mięśnia dwugłowego, przechodzą przez łokieć, kanał nadgarstka. No, unerwienie to jest no, dwie trzecie ręki, a czuciowo te trzy palce, troszkę przedramię, przedni przedział przedramienia. I teraz chodzi mi o tą neuromobilizację. To jest bardzo ważne. Ważne jest, jak wykonywać tą neuromobilizację i na co zwracać uwagę. Neuromobilizacja bardzo króciutko, tak jak w każdym odcinku, ona polega na tym, żeby przesuwać właściwą tkankę nerwową w, w jakby w jej, w jej, w jej otoczce, w tych osłonkach mielinowych. Ponieważ wiecie o tym, że każdy ruch powoduje jakby rozciągnięcie mięśni, ale nerw też się musi dopasować do kolejnego nowego ustawienia, więc nerw też jest elastyczny. I teraz ustawienie do yy, neuromobilizacji nerwu pośrodkowego. Robimy sobie ustawienie w ten sposób, zgięcie dziewięćdziesiąt stopni, ręka w ten sposób. I potem robimy zgięcie tak i próbujemy ją wyprostować tak po skosie. O, w ten sposób, po skosie. I teraz ruchem głowy w przeciwną stronę i w tym momencie mamy maksymalnie ustawione e, rozciągnięcie nerwu e, pośrodkowego, tak jakby pozycję wyjściową. I teraz, co jest ważne, neuromobilizację robimy na końcu okresu terapii, rehabilitacji, nie od razu, czyli jak Wam zdiagnozują cieśń nadgarstka, dyskopatię szyjną, coś w barku i tak dalej, nie od razu, robimy wszelkie inne rzeczy. Neuromobilizację z zasady wprowadza się na samym końcu etapu terapii rehabilitacji. Wtedy, kiedy wszystko ładnie poszło, a coś nam jeszcze z pacjentem przeszkadza. Dwa, musimy mieć pełne zakresy ruchów w stawach. Jeśli mieliśmy problem z nadgarstkiem, możemy nie mieć pełnego zakresu. Szyja może być i tak dalej, jakieś ograniczenia. Najpierw musimy to wyćwiczyć.
I ostatnia zasada to jest tak, że jak już mam ustawienie, to teraz każdy z Was musi wiedzieć, na co choruje. Dlaczego ma ten nerw y, pośrodkowy, y, że tak powiem, uciśnięty, podrażniony. Jeśli będziesz miał dyskopatię, to przy tym ustawieniu pracujesz nadgarstkiem, czyli pogłębiasz ten ruch. Czyli robimy tak, cyk, to tam może będzie widać, o, robimy ten ruch, tylko nie robimy go tak, tylko mamy go maksymalnie naciągnięty, głowa i robię sobie tutaj ten ruch. Jeśli będę miał cieśń nadgarstka, ustawiam tak i robię ruch głową w kierunku przeciwległego barku. Dlaczego? Kolejna zasada neuromobilizacji, o której się nie mówi. Ruch wykonujemy najdalej od miejsca urazu. Jeśli ja mam nadgarstek, cieśń nadgarstka, pracuję głową. Jeśli będę miał odcinek szyjny, dyskopatię, podrażnienie korzeni nerwowego, ustawienie, pracuję dłonią, a nie, jak wszyscy pokazują, nie ma znaczenia, którą stroną pracujecie. Zawsze ćwiczymy jak najdalej od miejsca urazu. I o tym trzeba wiedzieć. Jeśli będziemy mieć łokieć, no to tu troszeczkę można dłonią, można głową, no jednak jakaś tam odległość jest. Wszystko zależy, w którym miejscu mamy y, uraz, ucisk, podrażnienie mięśnia, y, nerwu pośrodkowego. I o tym pamiętajcie. Ruch jak najdalej od miejsca, mm, od miejsca urazu. Dzięki, do następnego razu.